Witam Cię serdecznie. Dzisiaj będzie kilka słów o jakosiu. Nazywam się Irmina Masiuda, jestem coachem i chcę, aby każda kobieta odnalazła solidne miejsce w swoim życiu i żyła z poczuciem własnej ważności. Słowo jakoś to słowo mocarne, jak mówią moje dzieci, słowo, które daje nam takie poczucie bezpieczeństwa, spełnienia, słowo, dzięki któremu budzi się wiara i nadzieja, że będzie dobrze. I właśnie w tym tkwi największe niebezpieczeństwo tego słowa, bo słowo jakoś daje nam takie poczucie, że jeżeli poddamy się losowi, będziemy płynąć z prądem naszego życia, to to jest okej. I nie myl tego, proszę, z taką uważną wiarą, że to, co przynosi nam życie, jest dla nas dobre. Właśnie różnica między tym uważnym podejściem, obserwowaniem swojego życia i reagowaniem, a podejściem jakoś to będzie, największa różnica właśnie tkwi w tej uważności. Dwa dni temu, rozmawiając ze swoją klientką, usłyszałam, że nie lubi swojego życia. Często słyszę to podczas sesji coachingowych. Kiedy zaczęłyśmy zgłębiać temat, usłyszałam od niej słowo jakoś w kilku różnych zdaniach. Jakoś tak się stało, że robię to, co robię, że mam pracę, jaką mam. Jakoś tak się stało, że zanim zrobię coś dla siebie, to myślę o innych. I jakoś tak się dzieje, że właściwie to spełniam oczekiwania innych, nie oczekując nic w zamian i nadal nie myśląc o tym, czego chcę ja. Jakoś, jakoś tak się stało, jakoś tak jest i jakoś to będzie, jakoś. I widzisz, z jakosiem yy, można powalczyć, a nawet trzeba to zrobić, żeby przeżyć życie uważnie, żeby zatrzymać się i zareagować, zrobić tak, jak ty chcesz i jak tego potrzebujesz. I chciałam Ci zaproponować pierwszy krok w tej walce z jakosiem, w, w podążaniu ku jakości w Twoim życiu. Pierwszy krok, którym będzie webinar. Mój webinar, który odbędzie się osiemnastego czerwca o godzinie dziewiętnastej. Webinar pod tytułem Odważ się kobieto. Jak przestać uszczęśliwiać innych i zająć się sobą. Serdecznie Cię zapraszam do zrobienia pierwszego kroku. Przyjdź i zobacz, że myślenie o sobie to nie grzech, a nawet konieczność. I pożegnaj jakosia w swoim życiu. Bardzo Ci dziękuję za dzisiaj. Pozdrawiam Cię serdecznie. Do zobaczenia za tydzień. Cześć.